No uważam, że każdą konkurencję dobrze jest traktować poważnie, dlatego że jak się jakiejś konkurencji nie docenia, to później można się zdziwić. Natomiast nie obawiam się w tym sensie, żeby towarzyszył mi jakiś strach czy właśnie jakiś niepokój. Raczej patrzę na to, powiedziałbym, w sposób spokojny. Życzę jak najlepiej Grzegorzowi Braunowi i wszystkim ludziom, którzy w ogóle coś robią w polityce prawicowej. Patrzę na to ze spokojem, bo ostatecznie to wyborcy decydują. My, politycy, jesteśmy od tego, żeby dostarczyć naszym wyborcom najlepszą, budzącą najlepsze zaufanie, mającą cechy najlepszego, na jaki nas stać profesjonalizmu, propozycję polityczną, a wyborcy decydują, jakie dadzą nam dalej poparcie.
Czy nie jest tak, że w tym momencie właśnie Grzegorz Braun wam zabiera, przynajmniej na tym poziomie sondażowym?
Z badań wynika raczej, że rozczarowani wyborcy PiSu przechodzą do Grzegorza Brauna. Nie uważam tego za proces bardzo negatywny, żeby było jasne. Uważam, że PiS utrzymuje zdumiewająco wysokie poparcie, jak na różne, <laughs> mówiąc delikatnie, odejścia od swoich postulatów i swoich założeń programowych, które deklarowali w kampaniach.